W afrykańskiej sawannie mieszkał lew o imieniu Leon. Był mały, lecz odważny i silny, a jego serce było pełne ciepła i dobroci. Był przyjacielem każdego zwierzęcia. Pewnego dnia, gdy przechadzał się po sawannie, usłyszał łoskot kopyt. Z daleka widział zebrę tańczącą wesoło po polanie. Leon zbliżył się, aby przyjrzeć się bliżej. Zebra ta nosiła imię Zara. Była energiczna i pełna życia. Leon i Zara szybko stali się przyjaciółmi. Spędzali dni na bieganiu po sawannie, śpiewaniu piosenek i słuchaniu opowieści o swoich przygodach. Ich przyjaźń kwitła jak najpiękniejszy kwiat w afrykańskim słońcu. Jednak pewnego dnia nadeszła burza. Na niebie zaczęły gromadzić się czarne chmury, a Zara zaczęła się bać. Jej serce biło szybciej, a nogi trzęsły się ze strachu. Leon widząc to powiedział do niej: nie bój się, Zaro. Jestem tutaj, aby cię chronić. Obiecał, że nie odstąpi jej na krok. Nieopodal Leon odkrył duże drzewo, pod którym mogli się schronić przed nawałnicą, a gdy Zara poczuła się bezpiecznie w jego ciepłym i ochronnym objęciu, wiedziała, że nie ma powodu do obaw. Gdy rano wzeszło słońce, a niebo oczyściło się z chmur, Leon i Zara wyruszyli razem na nowe przygody. Ich przyjaźń była silniejsza niż najpotężniejsza burza i trwała wiecznie, jak promień afrykańskiego słońca na niebie. I tak, każdego wieczoru, gdy słońce schodziło za horyzont, zwierzęta na sawannie opowiadały sobie historię o przyjaźni lwa Leona i zebry Zary, historię o tym, jak prawdziwa przyjaźń potrafi pokonać wszelkie trudności i przynosić szczęście każdemu sercu.